Laba diena. Šiandien Lietuvoje lankosi Lenkijos Respublikos prezidentas Karolis Nawrockis. Spaudos konferenciją pradėsime Lietuvos ir Lenkijos prezidentų pasisakymais, o po to kviesime žiniasklaidą užduoti klausimus. Pradėti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą.
Gerbiamas prezidente Karoli Nawrocki, ponios ir ponai. Visų pirma, noriu nuoširdžiai padėkoti Jums, kad vieną iš savo pirmųjų vizitų, užsienio vizitų Jūs pasirinkote Lietuvą.
Przede wszystkim pragnę szczerze podziękować panu, panie prezydencie, za wizytę na Litwie. Decyzja o przyjeździe do Wilna jako jedna z pierwszych wizyt po objęciu stanowiska prezydenta świadczy o szczególnej więzi łączącej nasze kraje.
Jūsų sprendimas atvykti į Vilnių tapus prezidentu rodo ypatingą mūsų šalių ryšį. Lietuvą ir Lenkiją sieja ne tik kaimynystė, bet ir bendros istorijos, saugumo bei laisvės pamokos.
Litwę i Polskę łączy nie tylko sąsiedztwo, ale także lekcje wspólnej historii, bezpieczeństwa i wolności.
Šiandien turėjome ilgą ir bičiulišką, sakyčiau, pokalbį apie abi šalis jaudinančius dalykus.
Dzisiaj odbyliśmy długą i szczerą rozmowę na tematy interesujące obie strony.
Susitikime daug dėmesio skyrėme saugumui, kuris yra svarbiausia tema mūsų regione.
Podczas spotkania zwróciliśmy szczególną uwagę na bezpieczeństwo, które jest kluczową kwestią w naszym regionie.
Esame NATO ir ES rytinės sienos sergėtojai.
Stoimy na straży wschodniej granicy NATO i Unii Europejskiej.
Tarėmės, kaip stiprinti NATO rytinį flangą, įskaitant oro gynybos pajėgumus ir bendrą atsaką į dronų keliamas grėsmes.
Omówiliśmy, jak wzmocnić wschodnią flankę NATO, w tym zdolności w zakresie obrony powietrznej i wspólnej odpowiedzi na zagrożenia dronowe.
Abi šalys yra įsipareigojusios skirti bent 5% bendrojo vidaus produkto gynybai.
Oba kraje zobowiązały się do przeznaczenia 5% swojego produktu krajowego brutto na obronność.
Sutarėme, kad labai svarbus yra Jungtinių Amerikos valstijų karinis buvimas mūsų regione.
Uzgodniliśmy, że bardzo ważna jest obecność wojskowa Stanów Zjednoczonych Ameryki w naszym regionie.
Nuolatinis JAV pajėgų buvimas Lietuvoje ir Lenkijoje yra didžiulis atgrasymo veiksnys.
Stała obecność sił zbrojnych USA na Litwie i w Polsce stanowi istotny czynnik odstraszający.
Toliau investuosime į infrastruktūrą, kad užtikrintume geriausias sąlygas sąjungininkų priėmimui.
Będziemy nadal inwestować w infrastrukturę, aby zapewnić jak najlepsze warunki do przyjęcia sojuszników.
Kalbėjome apie Ukrainą.
Rozmawialiśmy o Ukrainie.
Lietuvos parama Ukrainai nuo karo pradžios viršijo 1 milijardą eurų.
Wsparcie Litwy dla Ukrainy od początku wojny przekroczyło 1 miliard euro.
Lietuva ir toliau kasmet tam skirs bent 0,25 procentus bendrojo vidaus produkto.
Litwa będzie nadal przeznaczać na ten cel co najmniej 0,25% swojego produktu krajowego brutto rocznie.
Mūsų tikslas, kad Ukraina gautų visą reikiamą paramą – karinę, finansinę ir politinę.
Naszym celem jest zapewnienie Ukrainie wszelkiego niezbędnego wsparcia wojskowego, finansowego i politycznego.
Ilgalaikė taika Europoje įmanoma tik tuomet, jeigu Ukraina turės stiprią kariuomenę ir patikimas saugumo garantijas.
Długotrwały pokój w Europie jest możliwy tylko wówczas, gdy Ukraina będzie miała silną armię i wiarygodne gwarancje bezpieczeństwa.
Abi šalis, kaip jūs žinote, dalyvauja norinčiųjų koalicijoje.
Oba kraje są członkami Koalicji Chętnych.
Kartu siekiame sankcijomis pakirsti Rusijos galią kariauti.
Wspólne dążenie do osłabienia zdolności Rosji do prowadzenia wojny polega na wprowadzeniu sankcji.
Naujasis 19-asis sankcijų paketas privalo apimti pagrindines sritis, tokias kaip Rosatom, naftos ir dujų sektorius, bankininkystė bei šešėlinis laivynas.
Nowy 19. pakiet sankcji musi obejmować kluczowe obszary takie jak Rosatom, sektor naftowo-gazowy, bankowość i rosyjską flotę cieniową.
Tik didindami spaudimą agresoriui galime sustabdyti karą.
Wojnę możemy powstrzymać tylko poprzez zwiększenie presji na agresora.
Taip pat aptarėme Ukrainos ir Moldovos europinę perspektyvą.
Omówiliśmy również europejską perspektywę Ukrainy i Mołdawii.
Ukrainos narystė Europos Sąjungoje yra mūsų bendras strateginis tikslas.
Członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej jest naszym wspólnym strategicznym celem. Ukraina powinna rozpocząć negocjacje członkowskie z Unią Europejską jak najszybciej,
Ukraina turi kuo greičiau pradėti narystės derybas su Europos Sąjunga.
O narystės data turi būti ambicinga – 2030 metai.
A data członkostwa nie może przypadać później niż na rok 2030.
Kartu turime užtikrinti, kad Moldova šiuo keliu žengtų drauge su Ukraina.
Jednocześnie należy zadbać o to, aby tą drogą wspólnie z Ukrainą podążała Mołdawia.
Kalbėjome ir apie kaimyninę Baltarusiją, kurioje vis dar laikoma daugiau nei 1000 politinių kalinių, o Rusijos agresiją remiantis režimas toliau kelia grėsmę regiono saugumui.
Rozmawialiśmy również o sąsiedniej Białorusi, gdzie pozbawieni wolności nadal są ponad 1000 więźniów politycznych, a reżim wspierany przez rosyjską agresję nadal stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa regionu.
Sankcijų politika prieš šį režimą privalo būti tęsiama ir griežtinama.
Powinniśmy kontynuować i zaostrzać politykę sankcji wobec tego reżimu.
Aptarėme mūsų šalims rūpimus nelegalios migracijos klausimus.
Przedyskutowaliśmy problemy nielegalnej migracji, które dotyczą naszych krajów.
Mūsų regionas susiduria su realiomis grėsmėmis, hibridinėmis operacijomis ir nuolatiniu nelegalių migrantų srautu pasienyje.
Region stoi w obliczu realnych zagrożeń, operacji hybrydowych i ciągłego napływu nielegalnych migrantów na granicę. Stale podnosimy kwestię instrumentalnego wykorzystywania migracji i poszukujemy rozwiązań na szczeblu europejskim.
Instrumentalizuotos migracijos problemą nuolat keliame ir ieškome sprendimų Europos lygmeniu. Mums labai svarbus dvišalis ekonominis bendradarbiavimas.
Bardzo ważna jest dla nas dwustronna współpraca gospodarcza.
Lenkija yra didžiausia Lietuvos prekybos partnerė, beveik 10 milijardų eurų per metus.
Polska jest największym partnerem handlowym Litwy. Obrót sięga prawie 10 miliardów euro rocznie.
Norime plėtoti bendrus projektus gynybos, aukštųjų technologijų, energetikos, transporto srityje.
Chcemy rozwijać wspólne projekty w dziedzinie obronności, zaawansowanych technologii, energetyki i transportu.
Šį vasarį galutinai sinchronizavome Baltijos šalių elektros tinklus per Lenkiją su kontinentine Europa.
W lutym bieżącego roku zsynchronizowaliśmy bałtyckie sieci energetyczne przez Polskę z Europą kontynentalną.
Pasiekėme visišką nepriklausomybę nuo Rusijos energetikos išteklių.
Osiągnęliśmy całkowitą niezależność od rosyjskich zasobów energetycznych.
Visada laukiamos Lietuvoje Orlen investicijos.
Zawsze mile są widziane na Litwie inwestycje Orlenu. Mam nadzieję, że w przyszłości z powodzeniem zrealizujemy projekty infrastrukturalne Rail Baltica i Harmony Link.
Visada ateityje tikiuosi sėkmingai įgyvendinsime Rail Baltica ir Harmony Link infrastruktūrinius projektus. Mums abiem svarbus yra istorinės atminties klausimai.
Nie mniej ważne dla obu krajów są kwestie pamięci historycznej.
Šiemet minime lietuvio menininko daug laiko praleidusio Lenkijoje Mikalojaus Konstantino Čiurlionio 150-ąsias gimimo metines.
W tym roku obchodzimy 150. rocznicę urodzin Mikołaja Konstantego Čiurlionisa, litewskiego artysty, który przez długi okres żył w Polsce.
Ta proga kalbėjomės apie jo atminimo įamžinimą Pustelnike netoli Varšuvos.
Korzystając z okazji, omówiliśmy jego upamiętnienie pod warszawskim Pustelniku.
Aptarėme ir kitą svarbų projektą – totalitarinių režimo aukų įamžinimo projektą Europos širdyje Briuselyje.
Rozmawialiśmy również o innym ważnym projekcie – upamiętnieniu ofiar reżimów totalitarnych w sercu Europy, Brukseli.
Na ir žinoma, sportas.
I oczywiście sport.
Pasidžiaugėme mūsų krepšinio rinktinių pergalėmis Europos čempionate, puikia Lenkijos futbolo rinktinės pergalę prieš Suomiją ir gražiu Lietuvos futbolininkų maču prieš Nyderlandus, nors šį kartą laimėti ir nepavyko.
Cieszymy się ze zwycięstw naszych drużyn podczas Mistrzostw Europy w koszykówce, doskonałą wygraną Polski z Finlandią w piłce nożnej i pięknym meczem naszych piłkarzy z Holandią. Chociaż tym razem nie wygraliśmy.
Na, mano ilgametė kaip politiko patirtis liudija, kad geriausia surasti raktą į vieno kito širdį, jeigu abu vadovai mėgsta sportą.
Moje doświadczenie polityka świadczy o tym, że najlepszym kluczem do serca nawzajem jest to, że obydwoje prezydentów lubią sport.
Tai galiu patvirtinti ir mūsų draugystės su prezidentu Duda pavyzdžiu.
Nasza przyjaźń z prezydentem Dudą świadczyła o tym i mam nadzieję, że w tak samą przyjaźń zrealizujemy nasze
Tikiuosi, kad lygiai tokios pačios ir tokią pačią gražią draugystę užmegsime, gerbiamas prezidente, Sąjungoje su jumis.
Tad šiandien dar kartą įsitikinome, kad Lietuvą ir Lenkiją jungia ne tik bendra istorija, bet ir bendri ateities tikslai.
właśnie chęci z panem prezydentem Nawrockim. Szanowny panie prezydencie, dziś po raz kolejny przekonaliśmy się, że Litwa i Polska łączy nie tylko wspólna historia, ale także wspólne cele na przyszłość.
Vienybė yra mūsų stiprybė. Drauge mes ne tik giname savo šalių saugumą, bet ir kuriame laisvą, stiprią ir vieningą Europą.
Jest to nasza siła. Jest to jedność. Razem nie tylko bronimy bezpieczeństwa naszych krajów, ale także tworzymy wolną, silną,
Ačiū.
Ačiū, prezidente.
zjednoczoną Europę.
Dabar kviečiu pasisakyti Lenkijos Respublikos prezidentą Karolį Nawrocki.
Dziękuję, panie prezydencie. Teraz proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Karola Nawrockiego.
Szanowny panie prezydencie, drodzy państwo, za zaproszenie do Wilna. Rzeczywiście jesteśmy dzisiaj u naszego sprawdzonego sojusznika w Unii Europejskiej i w NATO. Stąd też jedna z moich pierwszych wizyt zagranicznych odbywa się dzisiaj właśnie w Wilnie. Wypełniłem swoje zobowiązanie także z kampanii wyborczej, najpierw jadąc do Waszyngtonu, do prezydenta Donalda Trumpa i do Watykanu, do papieża. Pierwszym państwem w regionie, który odwiedzam, jest Litwa i bardzo się z tego cieszę. To też wyraźny sygnał, jak ważne dla mnie i dla pana prezydenta Nausėdy są relacje Polski i Litwy, a także odpowiedzialność za bezpieczeństwo w regionie Europy Środkowej, w regionie Europy Wschodniej i w regionie Morza Bałtyckiego, co jest rzeczą kluczową dla naszej wspólnej przyszłości. Bardzo się cieszę z dotychczasowych częstych kontaktów. W ciągu miesiąca z panem prezydentem Nausėdą widzieliśmy się dwukrotnie, drodzy państwo, a jeszcze raz rozmawialiśmy telefonicznie. To pokazuje, że nasze państwa, cały region Morza Bałtyckiego, państwa skandynawskie, Europa Środkowa, Europa Wschodnia budują swoją solidarność wobec rosyjskiego zagrożenia i tutaj wszyscy jesteśmy razem. Doświadczamy tego doświadczenia rosyjskiego i na naszych granicach. To było przedmiotem naszej dyskusji z panem prezydentem i w regionie Morza Bałtyckiego. Jesteśmy nie tylko tym zaniepokojeni, drodzy państwo, bo znamy oczywiście ducha Federacji Rosyjskiej, ale potrafimy też na to wspólnie reagować i tego dotyczyło także nasze spotkanie wspólnych reakcji naszych państw w obliczu wojny hybrydowej, która toczy się tuż przy naszych granicach. Rozmawialiśmy z panem prezydentem i zgodziliśmy się, że będziemy kontynuować współpracę wojskową zarówno w relacji bilateralnej, jak i w ramach NATO i Unii Europejskiej. Mamy też wiele wyzwań infrastrukturalnych, gospodarczych, wyzwań ekonomicznych. O nich wspomniał pan prezydent. To z jednej strony Via Baltica to Rail Baltica. Omówiliśmy kwestię współpracy i naszych wspólnych interesów także na forach Unii Europejskiej. Obaj z panem prezydentem zwróciliśmy uwagę, że dwa te ważne, duże infrastrukturalne projekty nie odnoszą się tylko do gospodarki, do ekonomii, do turystyki, ale w obliczu tego, co dzieje się za sprawą ataku Federacji Rosyjskiej, i Via Baltica, i Rail Baltica są także projektami odpowiadającymi za nasze bezpieczeństwo i bezpieczeństwo naszego regionu świata. Oczywiście podzieliłem się z panem prezydentem moją rozmową z prezydentem Donaldem Trumpem i deklaracją prezydenta Donalda Trumpa o utrzymaniu wojsk amerykańskich w Polsce, w regionie Europy Środkowej. Doszliśmy też do wspólnego wniosku, że dzisiaj, drodzy państwo, prezydent Donald Trump jest jedynym liderem wolnego świata, który jest gotowy skłonić Władimira Putina do negocjacji i do zakończenia wojny. Pan prezydent wspomniał też o budowaniu naszej odporności wojskowej. Polska nie jest, jak wiemy, drodzy państwo, pasażerem na gapę. 4,7% przeznaczone z polskiego PKB na zbrojenia, na działania wojskowe, na działania militarne i to ogromne osiągnięcie szczytu NATO w Hadze, że kolejne państwa przyłączają się do deklaracji przeznaczenia 5% PKB na system wojskowy, system immunologiczny, na siły zbrojne. To jedyna droga dla państw takich jak Polska, jak Litwa, jak Łotwa, jak Estonia, jak inne kraje Europy Środkowej, aby niezależnie od doskonałych relacji ze Stanami Zjednoczonymi i deklaracji pana prezydenta Donalda Trumpa budować potencjał swoich sił zbrojnych. To musimy uznać za nasz najważniejszy cel. Część dyskusji z panem prezydentem, drodzy państwo, dotyczyła także kwestii odnoszących się do kultury, do dziedzictwa narodowego. Moja dzisiejsza wizyta i nasze wspólne odwiedzenie i modlitwa przy Ostrej Bramie jest sygnałem, że działamy, drodzy państwo, w tej samej emocji naszego przywiązania do dziedzictwa kulturowego, do naszej historii, do narodowej pamięci. Odwiedzę też mauzoleum Matki i Serca Syna, a także kaplicę Powstania Styczniowego, co wskazuje, że dla nas więzi kulturalne dla obu naszych narodów są bardzo ważne i na nich będziemy też budować naszą odpowiedzialność za przyszłość. Jednym z punktem naszych dyskusji, za to chciałem podziękować panu prezydentowi Nausedzie, była też kwestia Polaków mieszkających na Litwie i tych rzeczy, tych spraw, które zgłaszali Polacy mieszkający na Litwie, którzy, doszliśmy także do wspólnego wniosku, są lojalnymi obywatelami Litwy. Bardzo się cieszę, że dwóch ministrów w litewskim rządzie reprezentuje polską mniejszość. To bardzo dobra informacja dla Polski. Życzę nowemu rządowi i panu prezydentowi wielu sukcesów przy wsparciu dwóch polskich ministrów. Te kwestie polskiej mniejszości na Litwie, Polaków na Litwie także były tematem naszej rozmowy i tutaj spotkałem się z otwartością na dyskusję, na dialog pana prezydenta, co w sposób szczególny cenię. Oczywiście jeśli chodzi o Ukrainę, drodzy państwo, odniosę się do słów pana prezydenta. Nie ma najmniejszej wątpliwości i w Polsce, i w dyskusjach pomiędzy polskim prezydentem a polskim rządem, i w dyskusjach z partnerami zachodnimi, i z partnerami w Europie Środkowej, że wspólnie patrzymy na rosyjskie zagrożenie. My w Polsce potrafimy, drodzy państwo, pewne emocje polityczne, a także ja jako prezydent Polski emocje w odniesieniu do niektórych postępowań państw Europy Zachodniej odłożyć na bok, jeśli mówimy o naszym narodowym bezpieczeństwie i bezpieczeństwie całej Europy. Tutaj musimy być wszyscy razem, dostrzegając zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej. Nieco inaczej patrzymy z panem prezydentem na integrację Ukrainy z Unią Europejską. Tutaj nasza wizja i kontynuacja tych rozmów jest na nieco innym poziomie. Wizja moja jako prezydenta Polski, co nie wyklucza oczywiście naszej pełnej solidarności z Ukrainą w obliczu Federacji Rosyjskiej, ale to już są sprawy między Polską a Ukrainą, a my dzisiaj, drodzy Państwo, w doskonałym nastroju relacji zarówno bilateralnych, relacji w odniesieniu do infrastruktury, do gospodarki, ekonomii, naszego bezpieczeństwa. Zaczęliśmy dopiero, ale niebawem będziemy kończyć wizytę w Wilnie, za którą bardzo dziękuję wielkiemu przyjacielowi Polski, panu prezydentowi Nausėdzie.
Dėkoju Lenkijos prezidentui.
Dziękujemy prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej.
Dabar turime laiko dviem žiniasklaidos klausimams.
Mamy czas na dwa pytania ze strony mediów.
Kviečiu užduoti klausimą Lietuvos žiniasklaidos.
Bardzo proszę litewskich dziennikarzy.
Naujienų agentūra BNS. Pone Nawrocki, po susitikimo Vašingtone Donaldas Trumpas kalbėjo apie galimybę dislokuoti daugiau karių JAV.
BNS, panie Nawrocki. Po spotkaniu w Waszyngtonie prezydent Trump mówił o możliwości przeniesienia więcej sił zbrojnych z Ameryki tu do Europy Środkowo-Wschodniej, czy może do Polski.
Tai norėjau pasiteirauti, ką konkrečiai sutarėte dėl JAV karių buvimo Lenkijoje, ar kalbėjotės apie JAV karius Lietuvoje ir ką žinote, o prezidentui Nausėda, ar toks pareiškimas JAV prezidento didina tikimybę, jog Lietuvai pavyks suderėti JAV?
Czy rozmawiali Państwo na ten temat? Być może była mowa o siłach zbrojnych na Litwie. A do pana prezydenta Nausėdy, czy takie oświadczenie ze strony prezydenta amerykańskiego znaczy, że i Litwa też otrzyma więcej kontyngentu amerykańskiego?
Bardzo dziękuję za to pytanie.
Labai ačiū.
Ja oczywiście w rozmowie z panem prezydentem Trumpem byłem przede wszystkim głosem Polaków jako prezydent Polski, ale w czasie dyskusji wspomniałem o naszym wcześniejszym spotkaniu z panem prezydentem Nausėdą, z panią premier Danii, z prezydentami Estonii i Łotwy. Rzeczywiście Polska za sprawą swojego potencjału gospodarczego, finansowego, ludnościowego, ale także militarnego i wojskowego czuje się odpowiedzialna za cały region Europy Środkowej, więc w czasie rozmowy z panem prezydentem Trumpem ten wątek i kwestia państw bałtyckich i Litwy się pojawiły. Myślę, że deklaracja pana prezydenta Donalda Trumpa o utrzymaniu wojsk amerykańskich w Polsce i ewentualnej możliwości rozwijania tych sił jest dobrą informacją dla całego regionu Europy Środkowej, także dla państw bałtyckich i budowania takich formatów, do których chciałbym zachęcić wszystkich partnerów bukaresztańskiej dziewiątki, a więc rozwijania formatów o współpracę państw bałtyckich, Polski i państw nordyckich. Ja oczywiście nie miałem ani mandatu, szanowny panie redaktorze, drodzy państwo, ani to nie jest moje zadanie, żeby wypowiadać się w imieniu Litwy, ale wspomniałem o naszej wspólnej potrzebie rozwijania wojsk amerykańskich w Polsce. Te decyzje należą oczywiście do prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który, powtórzę to jeszcze raz, jest dzisiaj liderem wolnego świata w obliczu tego, co się dzieje, w obliczu przebudowywania agresywnego architektury bezpieczeństwa na całym świecie.
Aš dėkoju prezidentui Nawrockiui, kad jis kėlė klausimą dėl Jungtinių Amerikos Valstijų sąjungininkų buvimo regiono teritorijoje, ne tik tai Lenkijos požiūriu, bet ir platesniu požiūriu.
Ja również dziękuję panu prezydentowi Nawrockiemu, że podniósł to pytanie o siłach zbrojnych Stanów Zjednoczonych Ameryki, ich obecności na terytorium naszego regionu, nie tylko w Polsce, ale i w tym szerszym kontekście.
Toks ir buvo signalas, toks ir buvo mūsų priesakas vykstant į susitikimą Baltuosiuose rūmuose.
Taki właśnie był sygnał, takie było nasze zadanie, jeżeli można tak powiedzieć, kiedy udawaliśmy się do Białego Domu.
Aš kalbu jau čia apie dar du Baltijos valstybių prezidentus, kurie dalyvavo susitikime Varšuvoje.
Mówię jeszcze o dwóch prezydentach państw bałtyckich, którzy uczestniczyli w spotkaniu w Warszawie.
Ši žinutė, kurią gavome iš Jungtinių Amerikos Valstijų prezidento Donaldo Trumpo, tikrai yra labai pozityvi.
Wiadomość, którą otrzymaliśmy ze Stanów Zjednoczonych Ameryki i prezydenta Trumpa, jest pozytywna.
Džiaugiamės, kad buvo pakankamai konkrečiai pasisakyta dėl Lenkijos.
Cieszymy się z tego powodu, że bardzo konkretnie wypowiedziano się o Polsce, ale mamy nadzieję, że ta wiadomość również oznacza, że możemy otrzymać tu uwagę ze strony Ameryki do całego regionu.
Tačiau manome, kad ši žinutė reiškia ir tai, kad galime tikėtis Jungtinių Amerikos Valstijų dėmesio taip pat ir visam regionui, nes dėl įvairiausių logistinių sakykim priežasčių tas buvimas toks intensyvesnis Jungtinių Amerikos Valstijų sąjungininko tikslingas būtent regione, nekalbant apie konkrečią valstybę.
Oczywiście z powodów logistycznych ta obecność, bardziej intensywna obecność sojuszników amerykańskich jest celowa w całym regionie, nie mówiąc o konkretnych państwach.
Todėl ir toliau aiškiai indikuosime, kad Jungtinių Amerikos Valstijų sąjungininkų buvimas, Vokietijos, kitų NATO
Dlatego i nadal będziemy bardzo klarownie indykować, że obecność sił zbrojnych ze Stanów Zjednoczonych Ameryki, z Niemiec.
Karių buvimas fiziškai čia Lietuvos teritorijoje yra mūsų prioritetas, lygiai taip pat kaip mūsų prioritetas yra spartus gynybos išlaidų didinimas ir atitikimas tų kriterijų, kuriuos iškėlė NATO viršūnių susitikimas Hagoje.
Fizyczna ich obecność tu na terytorium Litwy jest naszym priorytetem. Zarówno jak również naszym priorytetem jest zwiększanie wydatków na obronność i zgodność z tym, co było wytyczone w Hadze.
Taip kad manau, kad toliau turime dirbti intensyviai diplomatiniu, politiniu požiūriu ir siekti, kad Jungtinių Amerikos Valstijų dėmesys regionui liktų toks, koks buvęs, ar net sustiprėtų, ką prezidentas Navrockis pažymėjo, kad iš tikrųjų tokia tikimybė ir tokia perspektyva yra visiškai įmanoma.
Myślę, że musimy dalej intensywnie pracować na szczeblu dyplomatycznym, politycznym i dążyć do tego, by uwaga Stanów Zjednoczonych Ameryki do regionu pozostała taka, jaka była, albo nawet i większa, o czym powiedział przed chwilą prezydent Nawrocki, że taka wiarygodność, że taka perspektywa istnieje.
Dėkui, dabar kviečiu užduoti klausimą.
Dziękuję. Teraz proszę o pytanie ze strony Polski.
Agnieszka Drążkiewicz, Polskie Radio Informacyjne, Agencja Radiowa. Mam pytanie. Dzień dobry do obu panów prezydentów i też pozostanę w kwestiach bezpieczeństwa. Oczywiście, jak panowie odczytują te ostatnie zapowiedzi administracji Stanów Zjednoczonych o zredukowaniu jednego z programów, on się nazywa Sekcja 333, już tak po polsku powiem, który dotyczy chociażby kwestii szkoleniowych na terytorium państw bałtyckich, czy jak to odczytywać w kontekście całego bezpieczeństwa w regionie i wschodniej flanki NATO? No i też tutaj dodam jeszcze oczywiście te kwestie chociażby tych ostatnich ataków dronami, zmasowanych ataków na terytorium Ukrainy i do polskiego prezydenta, jeżeli pan prezydent zechce odpowiedzieć, już te drony, które pojawiały się też na terytorium Polski, czy pan ma jakąś informację, czy mógłby się pan z nami podzielić tą informacją? Dziękuję.
Iš tikrųjų, tai yra
Yra šių dienų realybė, kuomet dėl vienokių ar kitokių priežasčių dronai, kurie yra leidžiami
Tak, to jest realia, to są realia dnia dzisiejszego, kiedy z jednych albo innych powodów statki bezzałogowe, drony, które są przeznaczone dla Ukrainy, z technicznych powodów po prostu zmieniają swój kurs i przez terytorium Ukrainy później osiągają terytoria Litwy albo Łotwy.
Ukrainos kare, dėl techninių priežasčių nukrypsta nuo kurso, kerta Baltarusijos teritoriją ir įskrenda į Latvijos arba Lietuvos teritoriją. Iš tikrųjų, tokių incidentų šią vasarą turėjome bent tris.
Takich incydentów mieliśmy przynajmniej 3 za ostatnie lato i jeden z nich był faktycznie bardzo intensywny, ponieważ był to statek bezzałogowy z materiałami wybuchowymi i po to, żebyśmy mogli efektywnie rozpoznać i walczyć z takimi zagrożeniami, z takimi dronami, przewidzieliśmy szereg zadań, przede wszystkim algorytmy, jak są podejmowane decyzje tu na Litwie i również środki techniczne, które będą doskonalone.
Vienas iš jų tikrai kelia didelį, ypač didelį nerimą, kadangi jis buvo susijęs su tam tikrų sprogtikrų sprogstamų užtaiso nešimu. Ir tam, kad galėtume efektyviau atpažinti ir kovoti su tokio pobūdžio skraidančiais objektais, mes esame numatę eilę darbų. Pirmiausia, algoritmų sprendimo priėmimo prasme čia Lietuvoje, na ir be jokios abejonės techninių priemonių gerinimo ir stiprinimo srityje, ypač jeigu kalbame apie detekciją tai įskrendančių tokių objektų.
Jeżeli mówimy tu i o współpracy, i o detekcji tych właśnie obiektów, które tu wlatają na nasze terytoria.
Bendradarbiavimas su kaimyninėmis valstybėmis, tiek su Latvija, tiek su Lenkija, yra tikrai mūsų uždavinys, nes pasidalinti patirtimi, pasidalinti tam tikromis įžvalgomis ir galimybėmis, tai leistų mums tiesiog
Jeżeli mówimy o współpracy z sąsiednimi krajami, z Łotwą i z Polską, to jest faktycznie zadanie priorytetowe, ponieważ dzielenie się doświadczeniem, dzielenie się pewnymi danymi i możliwościami
Geriau kovoti su šituo reiškiniu ir geriau užtikrinti mūsų žmonių saugumą.
stanowią możliwość lepiej walczyć z tym zjawiskiem i zapewnić bezpieczeństwo naszych obywateli.
Kalbant apie regioninį bendradarbiavimą, taip pat aš esu įsitikinęs, kad ir toliau aktyviai bendradarbiausime su Lenkija, nes Lenkija yra mūsų labai svarbus NATO partneris.
Jeżeli mówimy o współpracy regionalnej, to też jestem przekonany, że i nadal będziemy współpracować z Polską, ponieważ Polska jest bardzo ważnym partnerem z NATO, czego dowodem są
Tam patvirtinimas galėtų būti ir nuolatinis tiek Lenkijos prezidento, ankstesnio Lenkijos prezidento Andžejaus Dudos dalyvavimas pratybose Lietuvoje, tiek ir mano dalyvavimas NATO pratybose, kurios vyko Lenkijos teritorijoje.
konsekwentne uczestniczenia prezydentów nawet w ćwiczeniach wojskowych, na przykład prezydenta Dudy, jak również takich ćwiczeń wojskowych, które ostatnio odbywały się na terytorium Polski, ponieważ ponosimy odpowiedzialność za przesmyk suwalski, za ten odcinek ziemi, który jest takim strategicznym, geopolitycznym wyzwaniem, ponieważ oba państwa doskonale rozumieją strategiczną ważność tego przesmyku i są gotowe do przekazania maksymalnych środków i robienia wszystkiego, co w naszej mocy, żeby bezpieczeństwo tego przesmyku było zapewnione.
Iš tikrųjų esame atsakingi už Suvalkų koridorių, už šį žemės ruožą, kuris yra tam tikras papildomas strateginis geopolitinis iššūkis. Abi šalys puikiai supranta strateginę šio žemės ruožo reikšmę ir yra pasirengusios tikrai dėti daugiausia įmanomų pastangų, kad saugumas šito ruožo būtų sustiprintas. Todėl tikrai viltingai žvelgiu į mūsų bendrus darbus.
Dlatego z nadzieją spoglądam na nasze wspólne prace.
Tikrai šiandien užmezgėme labai gerą, ne tik tai dalykinį, bet sakyčiau žmogišką kontaktą su gerbiamu prezidentu.
Dzisiaj nawiązaliśmy bardzo dobry, nie tylko taki roboczy, ale i osobisty kontakt z prezydentem.
Ir labai viliuosi, kad ta gera nuotaika arba ta konstruktyvi dvasia palies praktiškai visus mūsų dvišalių bendradarbiavimo sritis ir tikrai galėsime ir toliau ne tik tai džiaugtis, bet ir konstatuoti gero mūsų bendradarbiavimo rezultatus.
Mam nadzieję, że ten dobry nastrój, ten konstruktywny duch będzie i nadal towarzyszył naszym dziedzinom współpracy i nadal będziemy mogli nie tylko cieszyć się naszymi osiągnięciami, ale i konstatować te rezultaty.
Tak, w pełni potwierdzam, drodzy Państwo, to co powiedział pan prezydent Nausėda. Ta współpraca jest wyśmienita w odniesieniu zarówno do wspólnych ćwiczeń, do wymiany informacji, do gotowości na to, co dzieje się dookoła i na Zapad choćby, w którego jesteśmy przecież teraz w momencie realizacji przez Federację Rosyjską. Natomiast jeśli pani redaktor pyta o kwestię konkretnego ograniczania, jak rozumiem, środków na te działania, ja poczytuję w nich pewną konsekwentną formę oddziaływania prezydenta Trumpa, która doprowadziła do jego wielkiego sukcesu szczytu NATO w Hadze, zachęcającego do osiągnięcia 5% przez wszystkie państwa europejskie. Tak, musimy sobie zdać sprawę jako Europejczycy i trzeba to powiedzieć jasno, szanowni państwo, że wiele państw w Europie jechało w kwestiach bezpieczeństwa na gapę. Była taka sytuacja przez wiele lat.
Żyliśmy w zupełnie innym, ja jeszcze wówczas nie byłem prezydentem, w zupełnie innej emocji. Część państw robiła także, doskonale to państwo wiedzą, bardzo lukratywne interesy z Federacją Rosyjską, zachęcając Federację Rosyjską do ataku na Ukrainę. To są rzeczy niepokojące. Ja się bardzo cieszę, że zdrowy rozsądek prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale także nas, prezydenta Polski, prezydenta Litwy, innych prezydentów europejskich, doprowadził nas do sytuacji, w której w sposób klarowny chcemy osiągnąć 5% PKB na zbrojenia i budujemy naszą odpowiedzialność za Europę Środkową, a decyzje prezydenta Trumpa w wielu zakresach, jak państwo wiecie, są po prostu konsekwentne, a cieszę się, że Europa w tym kontekście się obudziła. Jeśli chodzi o drugie pytanie pani redaktor odnoszące się do informacji Biura Bezpieczeństwa Narodowego na temat naruszania polskiej i przestrzeni powietrznej, i sytuacji w basenie Morza Bałtyckiego, całej wojny hybrydowej. Ja jestem tu, ze mną jest pan generał Kowalski dzisiaj, ale i przez generała Kowalskiego, i przez pana ministra Cenckiewicza jestem informowany na bieżąco o tym, co dzieje się w zakresie bezpieczeństwa Polski i współpraca z Ministerstwem Obrony Narodowej w tym zakresie jest bardzo dobra, niezależnie od tego, który sektor polskiej przestrzeni jest naruszony. Otrzymuję regularne informacje z Biura Bezpieczeństwa Narodowego, które współpracuje z Ministerstwem Obrony Narodowej. Pan prezydent Nausėda zaczął od sportu. Ja się do sportu nie odniosłem, więc na sam koniec, drodzy państwo, potwierdzam, że rozmawialiśmy także z panem prezydentem o sporcie i bardzo się cieszę, że mamy wspólne doświadczenie sportowe. Sport, jak państwo wiecie, uczy z jednej strony partnerstwa, współpracy, uczy kooperacji. Sport uczy także tego, że można upadać i potem wstawać. Uczy wielu cech ważnych także w życiu politycznym, w życiu społecznym i w relacjach między państwami, więc dziękuję także za rozmowę poza najważniejszymi sprawami, których dotykaliśmy, także za miłą rozmowę o sporcie, panie prezydencie.
Aš tik patikslinsiu, kalbėjome apie sportą, bet tikrai ne visą laiką.
Tak, tylko doprecyzuję, że rozmawialiśmy o sporcie, ale nie przez cały czas.
Ačiū, spaudos konferencija baigta.